Następna kolejka kinomaniaka.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Słynne filmowe drinki. Dziś zaczynamy od...
It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. They said goodbye,
Nasza dzisiejsza bohaterka to Tequila Sunrise. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku pojawiła się w słynnym utworze jeszcze słynniejszego zespołu The Eagles. Tytuł oczywiście Tequila Sunrise. I to była fantastyczna reklama. Ale potem, piętnaście lat później, nasza bohaterka pojawiła się prawie w roli głównej w pewnym filmie.
and she's out running round.
Ich dwóch, ona jedna. Michelle Pfeiffer, Kurt Russell i Mel Gibson, czyli handlarz narkotyków, gliniarz i właścicielka pewnej włoskiej restauracji. Niestety ten trójkąt nie miał przyszłości, ale... Ale koktajl Tequila Sunrise zyskał nową przyszłość, sławę, stał się gwiazdą. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że będzie Wam to dzisiaj idealnie a, smakować. Historia to e, Meksyk, e, pierwsze lata dwudziestego wieku, ale wtedy jeszcze zamiast grenadiny dodawano e, creme de cassis. To jest likier z czarnej porzeczki. Ale dzisiaj Mustafa, mój przyjaciel i specjalista od drinków i koktajli z Blue Cactus Bar, e, zrobi e, klasyczną, taką najbardziej znaną tequilę Sunrise właśnie z grenadiną. A więc zaczynamy. Ja za chwilę Wam powiem, jak to fantastycznie smakuje, bo to znam.
Witam Cię, Arturze.
Cześć Mustafa, hej.
Wiesz co, dzisiaj zrobimy bardzo popularny, jak i klasyczny koktajl, jakim jest Tequila Sunrise. Może znasz.
Oczywiście Tequila Sunrise. A, Michelle Pfeiffer, Mel Gibson, yy, prześcieradło mokre, jacuzzi i Tequila Sunrise oczywiście, tak.
A pamiętasz, co nam potrzeba?
A
Tequila.
Tequila, grenadina, sok pomarańczowy, dużo lodu i lato.
Dokładnie.
Lato, żeby było gorące, wtedy jest idealnie.
Czyli co, zaczynamy.
Zaczynamy.
Zaczynamy. Dzisiaj zrobimy bardzo klasyczny koktajl, jakim jest Tequila Sunrise. Jest bardzo łatwy do zrobienia i myślę, że każdy z Was jest w stanie go zrobić w domu. A będziemy potrzebowali dzisiaj do tego szkła typu Hurricane. Wygląda ono tak. Dodajemy kostki lodu i czterdzieści mililitrów tequili. Uzupełniamy to wszystko sokiem pomarańczowym i na koniec trzydzieści mililitrów grenadiny. I jeszcze do tego garni z pomarańczki. Proszę bardzo, Tequila Sunrise.
Dziękuję bardzo, Mustafa. Wprawdzie znam to, ale możliwe, że nigdy nie piłem tak perfekcyjnie przyrządzonej tequili Sunrise, prawda? A więc... Mm, mm, jak ja to lubię. To już drink, który jest naprawdę klasyczny, może już przez, przez niektórych zapomniany, ale mm, ta słodycz, delikatny e, smak alkoholu tequili. Po prostu jest idealna kompozycja, to po prostu uwielbiam. Mm. Na każdy dzień, a już na takie gorący letni, kiedy obok Michelle Pfeiffer na piasku. Perfekcja.
Who says? Who says friendship lasts forever? We all like it to, maybe. But maybe it just wears out like everything else. Like tires. There's just so much mileage in them.
Jeden z moich absolutnie ukochanych słodkich drinków. A za tydzień?
Niespodzianka.
Czyli czekamy. Dzięki.
Do zobaczenia.